Ktoś próbuje włamać się do naszego domu, a my musimy sobie z tym poradzić. Mniej więcej na tym będzie polegał dzisiejszy odcinek, ponieważ za trzy godziny przyjdzie tutaj pewna osoba, która będzie próbowała nas porwać, a my w międzyczasie musimy przygotować pułapki, które pomogą nam przetrwać.
A ja już nawet mam pomysł na pierwszą pułapkę.
Okej, to słuchamy w takim razie.
E, dobrze, jest to tradycyjna pułapka, w którą po prostu nie ma opcji, że ktoś się nie złapie. Bierzecie łopatę, nie mam teraz łopaty, ale kupimy łopatę i kopiecie dziurę, co nie? Kopiesz dziurę w ziemi i potem ją czymś trzeba zasypać, zasłonić i wiesz, włamywacz będzie biegł i mu wpadnie tam noga. I skręci sobie kostkę.
Czyli na całe takie wielkie podwórko Maja chce wykopać dziurę i liczyć na to, że ktoś do niej wpadnie.
Mm, no tak zawsze było w filmach.
Mai pomysł nie przejdzie, ale za to jak już jesteśmy tutaj z przodu, to planowałem wykorzystać ten oto balkonik jako y, wieżę obronną. Już wam zaprezentuję, o co chodzi. A wy w międzyczasie pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem, a dzięki temu nie pominie was żaden następny odcinek. Już naprawdę niewiele brakuje do wbicia dwóch milionów subów, także klikajcie suba, zostawiajcie dużo łap w górę, bo na dwadzieścia tysięcy lajków lecimy z kolejnym odcinkiem, a teraz...
Co ty robisz? On we mnie rzuca! Co ty robisz? Nie rzucaj! Nie rzucaj we mnie!
Nie umiem trafić.
No on jeszcze ani razu we mnie nie trafił. No ale poczekaj, poczekaj. <laughs> Właśnie na takiej zasadzie będzie to działało. Będziemy tam na górze rzucać we włamywacza śnieżkami albo czymkolwiek innym. Tylko że chyba ja będę musiała rzucać, ponieważ y, on jeszcze ani razu we mnie nie trafił. Ani razu, a rzucił już chyba z dziesięć śnieżek.
Trafiłem!
No w mikrofon! Aż się odkręcił. Ała! Trafił mi w rękę, to bolało. No i teraz zostałam jeszcze w łeb. No nic, trochę poćwiczył i szło mu nieco lepiej, więc może na włamywacza też to faktycznie zadziała. Teraz bym w niego rzuciła. Będzie tutaj szedł, ale nie mam śniegu. I nie mam rękawiczek. Kurde, nie zdążyłam.
To już się chciało we mnie rzucać, tak?
Tak, chciało się, ale nie zdążyłam zabrać śniegu, a pomoczyłam sobie rękę i mi zamarza aktualnie. Naprawdę nie pamiętam, kiedy było mi tak zimno. Ja bym na siebie najchętniej ubrała jeszcze z dziesięć kurtek.
Ale wracając do naszej wieży obronnej, to z racji, że w końcu spadło naprawdę wiele śniegu, to tam na górze mamy mnóstwo amunicji w postaci śniegu, którą możemy wykorzystać. Ale i tak najlepsze rzeczy będą działy się tutaj z tyłu i po części też w domu. Ale tutaj mam taki plan, żeby kupić klatkę, zwabić tą osobę do klatki, po czym ją zamknąć, wyjechać sobie autem do tyłu, przywiązać klatkę liną do auta i zafundować mu małą przejażdżkę.
Mhm.
A o kolejnych pułapkach dowiecie się w dalszej części tego filmu, także koniecznie oglądajcie ten odcinek do samego końca.
To będzie naprawdę dobry pomysł. Fajne. Ja też bym się chciała w takim czymś przejechać. Będę mogła potem
Zastanowimy się jeszcze, w każdym razie musimy się teraz śpieszyć.
Lepić bałwana?
Nie, mamy niecałe trzy godziny, żeby pokupować rzeczy i przygotować wszystkie pułapki.
O.
Jeszcze ogólnie z minusów to nie mamy aktualnie prądu w domu, także miejmy nadzieję, że jak już wrócimy z zakupów, to prąd wróci. Oczywiście nie mogło obejść się bez kolejnych problemów, bo jakby inaczej. Jeszcze nie wyjechaliśmy z domu, a już nie mamy prądu, a w dodatku mam całe zaśnieżone auto i będę musiał je odśnieżać teraz rękami, bo tak się składa, że nic innego nie mamy. No i niestety to na pewno też trochę zajmie. Może byś pomogła odśnieżać auto, co?
Może nie.
Aha, serio?
A nie mam rękawiczków.
Super, nie mam rękawiczek, to nie pomogę. Fajna wymówka, wiesz? Auto odśnieżone, ale... Oczywiście pojawił się kolejny problem, a jeszcze nie wyjechaliśmy z domu. Nie ma prądu, także też nie ma jak otworzyć bramy. I jedynym sposobem na to jest odnalezienie klucza, który będzie tutaj pasował i przepychanie bramy ręcznie. O! Nie wierzę. W życiu nie otwierałem tej bramy ręcznie i pierwszy klucz, jaki wsadziłem, to jest ten prawidłowy. No dobra, także otwieramy bramę. I teraz w końcu możemy jechać. Naprawdę wrócił prąd? <laughs> Nie no, to są jakieś jaja, naprawdę. No dobra, przynajmniej wiemy, że będziemy mieć prąd. Pierwsza rzecz i Wiesiu ją będzie pilnował.
Strażnik. Prawie.
Zakupiliśmy jeszcze takiego oto Mikołaja i parę innych rzeczy. No i co? I teraz chowamy wszystko do auta, jedziemy do domu, mamy jeszcze jakieś półtorej godziny, żeby dojechać do domu, wszystko przygotować i później zostaje nam już tylko czekać na tajemniczą osobę.
Ziutek i jego nowa zabawka.
E, rozumiecie to, że kupiliśmy dmuchawę. Dobrze, że zauważyliśmy, że dmuchawa nie miała akumulatora, więc dokupiliśmy akumulator osobno. A jak się okazuje, do akumulatora nie ma żadnej ładowarki ani nic, więc byłoby trzeba kupić jeszcze ładowarkę,
Której nie kupiliśmy.
której nie kupiliśmy. Pytanie teraz, czy dmuchawa będzie działać?
Oby tak, bo jak nie, to dwie stówy jesteśmy w plecy. I nie mamy sprzętu.
Na czym to możemy przetestować?
Na mnie. Jestem ciekawa, czy to będzie działać tak jak na tych filmach, że tak wiecie.
Ale mnie wywiało! Ej, teraz ty, ja chcę też spróbować.
Ale to jest dziwne uczucie.
A możesz mi tego nie przykładać do buzi?
Otwórz trochę buzię. Tak, nie wiesz, co z tym zrobić, tyle powietrza leci.
Wow.
To będzie dobre.
Plan jest taki, żeby wsypać tutaj mąkę i po prostu...
Nie dość, że wystrzeli powietrze, to jeszcze wystrzeli mąka. I wiecie, zapcha mu oczy, nos, buzię. Wszystko. Można by tu było wsadzić śnieg też, ale mąka będzie lepszym efektem.
Plus taki, że to działa, także teraz możemy wziąć się za szykowanie wszystkich innych rzeczy.
Wychodzimy na naszą wieżę obronną.
Tak, nasza wieża obronna jest w pełni gotowa. Tutaj jak widzicie możemy się za tym chować, nas nie będzie widać. A jak wyjdziemy sobie tutaj, to wszędzie mamy pełno śniegu. Tylko trzeba uważać, żeby stąd nie zlecieć.
No właśnie miałam o tym mówić, że ja się tutaj bałam stać nawet normalnie, a teraz tu jest tak ślisko.
Nie ma tutaj żadnej barierki ani nic, także jak się poślizgniesz i spadniesz, no to lecisz tak z pięć metrów w dół.
Ja tam chyba nie wychodzę, ja po prostu będę tak sięgała.
A jak... Gdzie tu sięgniesz do śniegu?
Co ty mi będziesz podawał? Ja się boję.
O, naszego boksera musimy znieść na dół. Problem, że jest tutaj pełno wody i waży niesamowicie dużo.
A nie byłoby łatwiej ją wylać i napełnić na dole?
Myślisz, że mamy tyle czasu? Nie mamy.
No w sumie to racja. Nie spadnij tylko.
Chwila przerwy. Ała.
Nie ma czasu na odpoczynek.
To waży milion kilo, naprawdę.
Już niewiele ci zostało. Z trzy schodki.
Ach. Na razie zostawiamy to tutaj. Ogólnie zamysł tego jest taki, że zostawimy otwarte drzwi. Jedna osoba się gdzieś tutaj ukryje, druga osoba będzie przynętą i stanie po prostu gdzieś tam w salonie. I w momencie, w którym tajemniczy gość wejdzie sobie tymi oto drzwiami,
Dostaję strzała.
pa! To akurat jak idziecie, jest na wysokości głowy. Możemy to dać jeszcze wyżej i możemy tutaj przykleić na przykład jakiś garnek z silver tape'em.
O Boże.
Jak z garnka metalowego dostaniesz z taką siłą.
Nie, no już z tego jak dostaniesz, to będziesz leżał.
No ale tak jak mówiłem, to na razie zostaje. Lecimy na dwór szykować rzeczy. Najważniejszy jest w sumie początek, bo dość prawdopodobne, że będzie wchodził tędy. W sensie przeskakiwał jakoś przez bramę, no bo wszystko jest pozamykane. Także na dobry początek zostawimy mu latarkę, która razi prądem. Ona po prostu nie świeci, jest tak jakby taka... <gasps> Wiedziałem, ale zblokowałem i nie dostałem. Coś się Maja za bardzo czaiła.
Ja też rzuciłam pierwszą śnieżką.
I ta latarka jest tak jakby pusta, czuć, że ona jest taka nieco inna, ale z racji, że jest mała, to nie powinien się skapnąć.
No i będzie chciał sobie poświecić, odpali, a to go pokopci.
Trzeba ją tylko zostawić gdzieś w widocznym miejscu, także Postawiłbym ją po prostu tutaj.
No jak będzie skakał przez płot, to na pewno ją zauważy.
Też mi się tak wydaje. Jest od razu przy lampie, także powinno być ok. Ubieramy bluzę, bo jest naprawdę zimno.
Jest to naprawdę fajna bluza i ciepła bluza.
Dokładnie tak. I właśnie takie oto bluzy, jak ta moja, już niedługo będą dostępne w nowym, limitowanym dropie na naszym sklepie, który startuje już piątego grudnia o godzinie czternastej czternaście.
Lub ta moja.
Wtedy też będzie oczywiście odcinek na moim kanale. Oczywiście będzie to limitowany drop, co oznacza, że jeśli coś się wyprzeda, to już nigdy tego nie będzie. O. A taka bluza lub pełno innych gadżetów, które będą na sklepie, może być naprawdę super prezentem na święta.
Także koniecznie zapamiętajcie sobie tą datę, tym bardziej, że dla pierwszych pięciuset osób, które złożą zamówienie na naszej stronie, przyszykowaliśmy mega, ale to mega niespodziankę, o której już niedługo powiemy wam nieco więcej na tym kanale, także koniecznie bądźcie na bieżąco ze wszystkimi filmami.
Um, a Ziutek aktualnie montuje
E, kolejną pułapkę, którą zresztą wymyśliłam ja. Jest to moim zdaniem super pomysł. A dokładniej wykładamy teraz schody w przezroczystej folii i później zlejemy to jeszcze
płynem do mycia rąk, więc będzie to mega śliskie, tym bardziej, że jest tak zimno,
to może nawet jeszcze troszkę to zamarznie, jak myślisz?
Wydaje mi się, że tak. Problem, że ta folia się lekko odczepia, ale jak widzicie, nie jest ona jakoś zbytnio widoczna z daleka, tym bardziej jak tutaj nie będzie światła. Także zostaje nam wyłożenie tylko jeszcze góry, wylanie tego mydłem i kolejna pułapka gotowa. Folia gotowa. Teraz wylewamy wszędzie mydło. Mam nadzieję, że wystarczy tego mydła. Raczej powinno wystarczyć tego mydła, także wylewamy tutaj całość. Nie ma co żałować. I gotowe. Byle teraz samemu w to nie wlecieć, jak gdzieś będziemy przechodzić, tak jak ja teraz do śmietnika. No i z tej części podwórka to by było na tyle. Mamy tutaj trzy rzeczy, czyli schody, czyli latarkę i czyli wieżę.
Cześć! My właśnie tak czekamy na specjalnego gościa. Tak go właśnie przywita mój pies obronny.
Znowu jakby chciał wchodzić tyłem, to mamy przygotowaną taką tabliczkę. Dużo osób w sumie tak robi, że nie ma żadnego psa, a wiesza takie coś. A tak się składa, że my akurat groźnego psa mamy, także wszystko pasuje.
Tutaj odkładamy nasz zestaw dmuchający. Chciałabym już to wytestować, ale nie wiemy, na ile nam wytrzyma ten akumulator, więc lepiej nie będziemy tego robić. Ale za to musimy przynieść tutaj jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, która jest niezbędna przy samoobronie. A mowa oczywiście o mojej słynnej lampie, którą już powaliłam niejednego zawodnika.
Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal, criminal. Mama, I'm a criminal.
Chowamy ją sobie w mega tajnym miejscu. O tu. Albo tam. O, tu. Właśnie tak miała stać. Teraz pójdziemy wystawić klatkę na zwierza.
Maja się zabrała za tą klatkę.
Au!
Ogólnie cały plan, który jest tutaj, jest e, bardzo skomplikowany, ponieważ tym chcemy oślepić porywacza. Te wszystkie światła pogasimy, tym Maja będzie go bić. A tutaj gdzieś zrobimy mapę, która doprowadzi go do klatki właśnie, którą niesie Maja. Maja, jak ci idzie?
Wygniata mi się głowa, szyja w ramiona. Zabierz to proszę.
To po co to brałaś?
Rzucę tym.
A jak mam to wziąć?
Za trzy sekundy już tym rzucę.
Minęły.
Mam tym pierdolnąć.
<laughs> No jak mam to zrobić?
To boli mnie!
To po co to brałaś?
Dobra, pierdolę.
<laughs> Tak to właśnie jest, jak się Maja za coś bierze.
Przyniosłam, przyniosłam.
Zawsze kończy się tak samo. Tutaj Wiesiu gdzieś dzisiaj srał, także będzie kolejna pułapka, jak w to wejdzie.
No, albo jak my.
<laughs>
Nie no, gdzie ty idziesz?
Ale strzała!
To jest piesek śnieżny.
Dobra. Dobra. Klatka rozłożona. Otwieramy tylko to wejście i tam na końcu musimy wyłożyć niespodziankę. A będą nią pierniki.
O, to dla mnie?
Nie, masz włożyć do klatki.
Ale jak jednego ubędzie, to nic się nie stanie.
Gdy te wielkie drapieżniki ruszają na łów, wykorzystują po prostu nadarzającą się okazję.
I naszą ostatnią rzeczą jest ten oto Mikołaj.
Wielki pan Mikołaj przyszedł do nas dzisiaj nieco wcześniej, ale będzie on tutaj odgrywał bardzo ważną rolę.
Wpadliśmy w sumie na to, że zamiast za filarem Maja schowa się po prostu za Mikołajem. Dobra, przyszedł. Jak widzicie, jest to oczywiście policjant. Dostał on od nas proste wytyczne, że musi włamać się do naszego domu i jeśli mu się to uda, to zgarnie pięćset złotych. Także myślę, że będzie miał naprawdę fajną motywację.
A ja myślę, że nasze pułapki go pokonają.
Też mi się tak wydaje. W każdym razie zobaczymy. Na razie kręci się jeszcze przy furtce. Mam nadzieję, że złapie za latarkę.
O, no to by było fajne.
Ty, latarkę mi zostawili. Mam latarkę. Ciekawe, czy działa. A! Ona jest pod prądem!
Patrz, złapał ją.
O, no i go pokopciło.
Dobra, wychodzimy i rzucamy w niego śnieżkami.
O, ja chcę, ja chcę.
Po prostu się wdupię przez drzwi. Co, za, co to za problem będzie? Ej! Ała! Ej!
Rzucaj, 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 dawaj.
Idź, gnoju!
Rzucają śnieżkami! Jeszcze z jakimś lodem!
Ale jednego dostał idealnie w twarz.
Tak, ja mu trafiłam tutaj gdzieś w rękę, jednak się przełamałam i wyszłam na balkon.
Ale ja tu jeszcze zaczekam, bo myślę, że tu jeszcze wróci.
Dawaj się schowamy i za chwilę wrócimy tutaj z powrotem, jak on podejdzie.
Te główne drzwi to będzie moje wejście, mówię wam, patrzcie. Tu normalnie wszystko się świeci. I już mam teraz pewność, że są w domu.
Dawaj tu do środka, bierz jedną śnieżkę i dawaj.
No biorę jedną.
Co ty, co ty tyle robisz?
<laughs> No jedną dużą.
Chyba ich już nie ma.
No nie, no znowu!
I znowu uciekł? Serio? Ja chcę to wykorzystać.
Po co oni rzucają tymi śnieżkami?
Po co oni rzucają tymi śnieżkami?
Oni mieli pułapki przygotować, a nie rzucać we mnie śnieżkami.
Jakby nie było śniegu, rzucalibyśmy jajkami, także nie wiem co gorsze, czy zbita śnieżka, czy jajko. Jedno i drugie w sumie jest twarde. W każdym razie Maja tutaj uklepuje swoją śnieżkę i czekamy, aż przyjdzie.
Nie trafiłam.
Znowu rzucają? Dobra, idziemy pod drzwi.
Ale wszedł chyba. Tutaj pod daszek będzie próbował wchodzić po schodach, się wywalił.
Ła!
Ja wiedziałem, że to zadziała, a to był akurat pomysł Mai.
Zrobił dźwięk jak na jakiejś bajce.
Serio, folia? Kto daje na schody folię? Oła, moja dupa.
My teraz schodzimy na dół i lecimy tam do tyłu. Tutaj mamy przygotowaną oczywiście naszą dmuchawę. Także dawaj, syp mąkę do środka.
A nie mogę ja go wydmuchać tym?
No tak.
Dobra.
Dużo?
No. Tak będzie chyba okej, także bierz.
Tak będzie idealnie. Patrzcie, ile tego tu jest.
Nie!
Ale jeszcze z tyłu jest.
To będzie dobre.
Dobra, przygotuj się, bo ja go wołam. Policjant!
Chyba mnie wołają.
Mam nadzieję tylko, że on przyjdzie tą stroną, jak go z tej strony wołam, bo na tamtą stronę nie jesteśmy przygotowani. Ale co mu to tyle zajmuje? Czemu on nie idzie? Chodź tutaj, mamy jedzenie!
Jedzenie?
No! <laughs>
Ej, mają jedzenie, to jest, idę jeść.
Cip, cip, mamy tutaj jedzenie.
Gdzie, gdzie jest jedzenie?
No chodź, Maja.
Dole!
Maj... Co ty robisz?
Yy, yy, niechcący.
Teraz.
A, co to? Nic nie widzę!
Zadziałało! Trochę się zacięło, ale <laughs> dałam radę!
Dobra, kolejna akcja, Michael.
Gdzie? Nic nie widzę!
Gasimy szybko światła. Tutaj o. Kolejne światła gasimy na podwórku w tym momencie. Dawaj, Maja, dawaj, lecisz.
Ej, a, co? Ała! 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 Ała!
W plecy mu, w dupę!
Ała! Ała! Co się dzieje? Ała!
Zamykaj, zamykaj. <laughs> Chyba dostał z plastiku.
Chyba miesiąc na dupie nie siądzie.
Dobra, teraz zasłaniamy wszędzie żaluzje, bo w tym momencie zależy nam, żeby skupił się na karteczce, którą tam powiesiłem. Odpalimy mu tam światła, żeby coś widział.
O, moje oczy. O, w końcu coś widzę. Oni są nienormalni, ale wszystko jest warte, żeby wygrać pięć stów, więc muszę się tam dostać ze środka. Koniecznie. In innej opcji nie widzę w ogóle. Dobra, trzeba tu sprawdzić, czy są jakieś wskazówki, czy coś. Nie, o. Tą dmuchawą dostałem. Tą dmuchawą prosto w oczy. Prosto w oczy.
Prosto w oczy, rozumiesz? Prosto w oczy, no cóż.
Niech się cieszę, że nie mogłam tego odpalić i mi się mąka wysypała tyłem.
Ale i tak trochę mąki było.
Trochę dużo.
Jakaś karteczka.
Dorwał się do karteczki.
I piszę na niej tak. Niespodzianka. Dom tutaj, dwójka ludzi, drzewko za domem, czyli gdzie jesteśmy tu. I tu jest to wejście, czyli muszę iść w tą stronę.
W momencie jak on będzie po to szedł, my musimy wyjść za nim, także trochę odsłonimy sobie żaluzję i trzeba będzie go zamknąć w klatce.
Dalej jest pokazane, że co, że klatka. O! Patrzcie, co jest w klatce! Wiecie, co teraz robię? Jak za dawnych czasów wejdę sobie zjeść do klatki, tak jak jadłem kebaba. Bo czemu nie? W sumie i tak siedzą w domu.
Ty, bo on już jest przy klatce, dawaj. Kurde, tak szybko.
Ile pierników! Se wejdę do klatki i je zjem. Na spokojnie!
<laughs> Co on robi?
O! Już jestem prawie.
<laughs>
Czemu on wszedł do klatki tyłem? Wyciągnął w ogóle <laughs> ciasteczka na podwórko, wszedł do klatki i wziął sobie je z powrotem do środka.
Ty, on sam się zamyka w tej klatce.
Bierzemy sobie pierniczki, otworzymy, hyc, no i będziemy sobie jeść na spokojnie.
Te, tego się w sumie nie spodziewałem, ale dobra.
Ej! Co wy robicie?
Siema. Niespodziankę mamy dla ciebie.
Ej! Otwórz to! To nie jest śmieszne!
No, ju- no już otwieram, spokojnie.
To nie jest śmieszne! No nie! Ech.
Ale śmiesznie będzie dopiero zaraz. Tylko poczekaj, bo idę po linę.
Jaką linę?
A, Maja ma linę, dobra, to wiążemy.
Ale jaką linę? Ej! Nie, no to już są totalne jaja. Teraz mam siedzieć w klatce, jeszcze mnie zamknęli.
Lecimy do auta. Zapomniałem bluzy, będę chory. Jest zimno. Pasy trzeba zapiąć, zaraz odbierzemy Maję. Musimy przywiązać klatkę do auta i będzie dobrze. <laughs> Ciekawe, czy się spodziewa, co się będzie tutaj działo za sekundę.
Czemu widzę światła? Tylko nie auto. Co oni robią? Ja chcę stąd wyjść, to jest za małe dla mnie.
Dobra. Kurde, zakopałem się. Zakopałem się! Aaa! Najgorzej.
Auto! Nie no, oni sobie chyba jaja robią. Ej! To już nie jest śmieszne!
Dobra. Mamy to. Teraz cofam, przywiązujemy go i jedziemy. Problem, że tu jest tyle śniegu. Naprawdę. A nie chciałbym w niego przywalić, ale dobra.
Jesteś gotowy na przejażdżkę?
Wy jesteście chorzy na głowę!
Nie, tylko trochę mam katar.
Nie, nie róbcie tego! No ej, co ty robisz znowu? Nie nudzi ci się to?
Spokojnie, wszystko, wszystko jest pod kontrolą.
Ale co pod kontrolą? Ty widzisz, co ty robisz?
No myślałeś, że łatwo jest tak zgarnąć pięćset złotych? Naprawdę tak myślałeś?
No, myślałem, że nie będę musiał w klatce jeździć.
Ja sam się do niej władowałeś.
Po co do niej wchodziłeś? Jeszcze sam się zamknąłeś.
No bo miało być śmiesznie!
No to jest.
Nie jest! Oni są jacyś nienormalni. Oni serio jadą. O! Eee, kurwa! Nie!
Jak on się drze! Ej,
Moje auto nie daje rady w śniegu z nim.
nie jedziemy, jest za ciężki, on nam auto ciągnie do tyłu.
Patrzcie, leżę bokiem!
<laughs> Ej, serio nie pojadę, muszę wycofać. Dobra, uciekamy do domu. Ja pierdzielę. O, dobra, jesteśmy w domu. Pytanie, co on teraz zrobi?
Musimy teraz mu walnąć z tego boksera.
O! O!
Ty, on się wydostał?
Widzicie, co się stało? Ta klatka się wywaliła. W dupie mam to jedzenie. Idę stąd. Ja już mam dosyć. I to jest nie warte tych pięciuset złotych nawet.
Ale on...
Ucieka?
On gdzieś biegnie.
Tu jest jakaś furtka. Furtka w lesie. To będzie idealny pomysł. Wychodzę stąd.
Czemu on biegnie? On pobiegł tam do lasu.
Ej!
Nie chcesz pięciu stów, stary?
Mamy jeszcze pułapkę!
Mamy więcej pułapek, wracaj!
Idę przez jakiś las. Nie wiem, gdzie ja nawet jestem. Idę sobie po prostu. Patrzcie. Tu jest jakieś pole, drzewka. Idę sobie, wracam do domu, do ciepłego. Tu mam te pięć stów, niech se sami testują te pułapki.
Tylko latarkę widać w lesie.
Uciekł, czyli nasze pułapki go pokonały.
Pięć słów dla niego nie będzie, ale za to dla was są kolejne filmy do obejrzenia, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie. Wyjątkowo nam się ze wszystkim udało, także żółwik. No i z tego filmu to by było na tyle. Wpadajcie na następne odcinki, które wyświetlają wam się tutaj i tutaj. I lepiej szybko klikajcie w jeden z nich, bo znikną one za trzy, dwa, jeden.